Spływ ma bogatą tradycję. Początki sięgają lat sześćdziesiątych, gdy organizowany był przez zakłady naprawcze taboru kolejowego. Wtedy trwał trzy dni, a uczestnicy, którzy przyjeżdżali z całego kraju, nocowali w wagonach sypialnych na terenie pilskiej parowozowni. dwadzieścia pięć lat temu został ponownie reaktywowany i odbywa się już co roku, ale już nie jest tak wymagający.
Trasa naszą szeroką rzeką, więc ona jest bezpieczna, nie ma przeszkód. Kilometrów jest około siedemnaście, osiemnaście, siedemnaście kilometrów można powiedzieć. Szeroka, spokojna rzeka. Podziwiamy uroki miasta, podziwiamy potem uroki lasu i, i łąk.
W tegorocznym spływie wzięło udział siedemnastu uczestników. Najmłodsi mieli pięć i dziewięć lat.
W tym roku są dwa spływy za nami. Na, jeden na Trzech Króli, no i teraz ten dzisiejszy.
Niezależnie jaka jest pogoda, jak wiosło wchodzi w wodę, to świeci słońce.
Sam spływ jest znany w Dolnośląskim, wszyscy wrocławianie o nim mówią, także skusiło nas.
Kajakarze tradycyjnie swój pierwszy postój mieli w Leszkowie. Tam na cmentarzu wojennym złożyli kwiaty. Następnie popłynęli do Motylewa. Na mecie czekało na nich ognisko.